Cześć, siemanko, z tej strony Filip.
I Adam. Dzisiaj zwiedzamy opuszczone domostwo. Jest tutaj stodoła i dom, którego stodoły raczej nie będziemy zwiedzać, bo nic nie ma. I dzisiaj może być trochę dużo ludzi, bo jest zwiedzanie grupowe, więc nie przejmujcie się, kto, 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 kto jak będzie ktoś przechodził za plecami, to nieważne. To co, wchodzimy do środka.
No idziemy.
Ała, ała! Uwaga, Klara! Chodźcie. To jest stary telefon, ale to na dole jest najważniejsze. To był pewnie jakiś safe chyba. To tu się nakręcało coś. A, to była maszyna do szycia. Więc yy, ciekawe. Tu się otwiera i podnosi się. Ciekawy, ciekawy mechanizm. Coś dziwnego jest na łóżku, nie wiem, co to jest. Ble, taki aż mi ciarki przechodzą. Nie, nie mam pojęcia, co to jest.
Um, wujek znalazł portret Jezusa. Na, do, na dole, na dole leży krzyż. I zobaczcie na górze, jakie są ładne kafelki. Takie styropianowe, śmieszne. Źle wygląda.
Troszkę to syfu, ale ładnie się ta yy, ładnie się ta szafa zachowała. Zobaczcie na sufit, już się załamuje, zgniły jest cały.
Oko.
Jest obrazek jakiś. Ble. Jakaś dziewczynka tu jest, nie wiem, może jakiś skarb. Chyba się... O! O, jak myślałem, nic nie ma. Spróbujemy iść do jakiegoś innego pomieszczenia. Czy zawsze za, zajrzę pod tapczan?
Chodźcie na górę.
Jakieś nitki, guziki, możemy iść.
Teraz pokażę wam kuchnię. Kuchnia, no, jak taka no malutka, no nie za duży jest ten pokój. Jakieś konserwy w ogóle. Pewnie zgniłe już. Nie będę próbował. Tutaj kiedyś był stół i ludzie dosłownie jedli. A teraz to jest bajzel, no duży. Tu musiała być pewnie umywalka, ale nie wiem, co tutaj robi głowa lalki.
Psychodela. Pewnie w takich pokojach zawsze były wejścia do piwnic. Podniesiemy to chyba. No, dawaj. Pustka. Najwidoczniej nie mieli piwnicy albo mają inne wejście do niej.
Nie ma nic.
A to jest kolejny święty obrazek.
A tu jest kolejny święty obrazek.
Tu wchodzisz?
O. Tutaj najwidoczniej musiała być toaleta. Jaka klamka w ogóle.
Mieszka tutaj
Bardzo starodawna.
Tu jest toaleta.
Ba.
Tu jest taka mała wanna. Była, ale...
Ty!
Tu był zbiornik na wodę.
No to był chyba zbiornik na wodę.
A ja znalazłem, za tymi drzwiami ukrywa się za, zardzewiała patelnia.
Łazienka była całkiem przestronna, jak w porównaniu do kuchni na przykład. Pamiętajcie, że za-, nigdy nie można na urbexie dotykać tych takich kabli. Bardzo, mogą być bardzo niebezpieczne.
No, tutaj jest bardzo strome wejście. Filip, aha. Różne dziwne rzeczy tutaj mamy. Muszę zobaczyć ten pokój, on mnie cie-, bardzo ciekawi. To chyba ktoś tutaj wypędzał ze swojego domu złe duchy, bo trochę to tak dziwnie wygląda. No, nie wiem, czy to powinno tutaj być, ale mniej więcej taki widok. Więc nawet ładny. Zauważyłem auto, musimy wyjść z tego pokoju, bo tu są dwa okna, możemy nas zauważyć.
Zobaczcie, na strychu jest zawsze bałagan. No, ludzie przytrzymywali rzeczy, jak się wprowadzali, to ludzie jak przechodzili, to też bałagan robią, więc na strychu zazwyczaj bałagan, nic nie ma takiego ciekawego. Może jakieś książki. Zazwyczaj na strychu są jakieś książki albo ubrania, ale tu są książki, tylko no nie zachowały się tak dobrze. Jak nie, na które... O, nawet zobaczcie. Stara paletka. Ktoś pewnie grał. Strych ma jeszcze drugi poziom, spróbuję wejść. A z tego co widzę, to chyba nie można tu wejść, bo, bo zawalone jest, chyba żebym się udał tu, ale wolałbym nie ryzykować. Są stare zabytkowe drzwi.
Gdzieś świecisz tam?
Znaczy i tak nic nie ma.
Em, a teraz pokażę wam kolejne y, pomieszczenie, w którym jest bardzo strasznie. Tu jest tak dużo pajęczyn i, i, i według tego, co widzę, nie mieszka na nim żaden pająk. A tyle musiał się narobić. Biedak. Idziemy. Co? Ciekawe, kto tu mieszkał. To chyba były schowki. Albo spiżarnie, ale... No bo tam jakieś słoiki, coś. Pokrywki. Nie będę tam wchodził, bo jak wcześniej już tam wszedłem, to y, podłoga zaczęła skrzypieć, więc wcale już nie chcę wchodzić.
Próbujemy się przedrzeć do następnego pokoju jeszcze. Sprawdzamy, czy tamte pomieszczenia jeszcze są. Czy można, czy są przy... No fajne, no sprawdzimy, co tam jest. Może zacznijmy tutaj. Sp- spróbujmy tu wejść. U, ktoś chyba miał jakąś plantację kukurydzy, bo jest dużo kukurydzy. Spróbuję wejść na górę, ale muszę być bardzo ostrożny. No, nic tu nie ma. Dużo kukurydzy, jakieś wzmocnienie.
Tutaj pewnie był jakiś chlewik, bo z tego, czego tutaj widzę, to tutaj jakby może krówki i tutaj było koryto, bo nie wiem, tutaj jest baniaczek z wodą, tam jakieś orzeszki, kawałki. Tutaj się sypało po prostu jedzenie. Miał nawet lampkę. Tutaj też pewnie były zwierzęta, bo może świnki. Jakie marchewki? Kukurydza. Ym, tutaj też jest takie koryto jak wcześniej. Tutaj są takie oczka metalowe, do których zwierzęta najpewniej były przepięte, żeby mogły uciekły po prostu, jak pan będzie im nasypywał jedzenia. Chodźmy tutaj, bo to też może być ciekawe miejsce. O, to jest jakieś wyjście. A tutaj, tutaj jest okienko, w którym... Ciekawe, co to jest za wejście. Ciekawe, do czego służyło. Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Typowa stodoła, wbijamy do środka.
Latarka mi się powoli wyładowuje. O, trochę tu śmieci. Deska surfingowa? A nie, to deska do prasowania. No, zwykła stodoła, dużo śmieci, opona jakaś. Idzie, idziemy tu zobaczyć. U, tu są dwa stare, albo nawet trzy stare łóżka sprężynowe. I nie wiem, po czym ja chodzę. Mam nadzieję, że nie po kupach zwierząt. To jest koniec naszej szybkiej wyprawy na te oto dwa miejsca. Dzisiaj tak szybko było, więc zapraszamy do następnych odcinków. No. Dziękujemy za oglądanie.
No
Trzymajcie się.
idź.
Ciemno się robi już.